W dzisiejszym materiale chciałabym Wam omówić, co wchodzi w skład torby medycznej, z którą na co dzień pracuję. Chciałabym teraz po kolei Wam omówić elementy, które wchodzą w skład torby medycznej. Oczywiście elementy, które znajdują się, już są przygotowane do użycia. Kołnierz ortopedyczny dla dzieci, kołnierz ortopedyczny dla dorosłych, zestaw do resuscytacji, worek samorozprężalny z maską, zestaw szyn, które służą do zabezpieczania i usztywniania złamań, opatrunek hydrożelowy zabezpieczający oparzenia, opa- opaski uciskowe, opaski uciskowe stazy taktyczne, płyn do dezynfekcji rąk, okulary ochronne, rękawiczki ochronne, kleszczołapki, które pomagają w usuwaniu kleszczy, maseczka ratunkowa służąca do udzielania wdechów przy resuscytacji, zestaw plastrów opatrunkowych, chusta ratunkowa, duże kompresy do zabezpieczania krwawień, koc ratunkowy, opatrunki na oczy, plaster, zestaw kompresów o większej powierzchni, standardowe bandaże do zabezpieczania, oczywiście rurki nosowo-gardłowe do udrożniania dróg oddechowych, rurki gardłowe, które posiadamy w torbie w wielu roz- rozmiarach i oczywiście nożyczki. I to jest tak naprawdę cały skład naszej torby. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Zapraszam ponownie.